Cześć, witajcie, z tej strony Alan. Wiem, to jest mój pierwszy odcinek z głosem, ale dzisiaj wam pokażę y, gazetkę Lego Star Wars, o, z takim upominkiem Lego Mini Sokół Millennium, to jest tak jakby. Taki, o, akurat ludzik tu nie wejdzie, ale taki fajny mini Sokół Millennium może być. No to może przejdźmy do gazetki. Mamy Jodę na sam początek. No i tu mamy pierwszą stronę. O, możecie sobie przeczytać, jak chcecie. Nie wiem, czy to chciał, czy to chciał przeczytać. No, no to tutaj przechodzimy. Tu mamy oczywiście komiks. No, taki długi komiks jakby. O, tu mamy jakiś, nie wiem. No, taki komiks. O, i tu mamy duży zestaw Lego, widać. Star Wars oczywiście. Tu mamy plakat. Taki, akurat mi się ta strona oderwała, ale pokażę wam. O, taki plakat. Może go rozłożę. O, to jest taki duży plakat. O, widać. Taki fajny plakat. Fajny w sumie taki. A na drugiej stronie mam instrukcję do zbudowania tego Sokół Millennium Mini. Ja to już zbudowałem. No i tu mamy kolejny jakiś zestaw Lego. Komiks. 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 No i tylko komiks. Tu mamy jakieś, nie wiem, jakieś łamigłówki. No i tu mamy coś drugiego. I tu mamy maskę do wycięcia generała Giewolusa. No i to było na tyle dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz subskrypcji. To cześć!